Chciałbym zacząć od dwóch cytatów z Pisma Świętego. Pierwszy cytat to będzie Księga Przysłów, rozdział trzeci, werset trzeci i czwarty. Niech miłość i wierność nie opuszczą cię nigdy. Uwiąż je u swej szyi, wypisz na tablicy serca swego, a znajdziesz łaskę i szczere uznanie w oczach Boga i ludzi. I kolejny cytat to jest list do Rzymian czternaście, werset siedemnasty i osiemnasty. Przecież Królestwo Boże to nie jedzenie i picie, ale sprawiedliwość, pokój i radość w Duchu Świętym. Kto w taki sposób służy Chrystusowi, miły jest Bogu i cieszy się uznaniem u ludzi. E, tak patrzę na atmosferę świąt, która jest i która już się kończy, i widzę, że, że święta głównie polegają na tym, że ludzie oczekują cały rok na te święta, e, organizują się e, wokół tych świąt. Kiedy już przychodzą święta, to są strasznie zabiegani, robią zakupy, przygotowują potrawy, e, ubierają choinkę, ozdabiają domy. I to wszystko jest w takiej atmosferze stresu i konsumpcji i niewielu ludzi się cieszy tymi świętami. Duża część ma takie przekonanie gdzieś w środku, w głębi serca, że tak naprawdę chcą, żeby to jak najszybciej się skończyło. I generalnie jest tak, że, że, że ludzie są zestresowani, są zabiegani, a nawet się zadłużają czy biorą kredyty po to, żeby nakupić różnych rzeczy na te święta, a później jedzenie jest marnowane, wyrzucane, te prezenty w większości także do niczego nie służą i ludzie jakieś mają takie poczucie pustki, kiedy to się kończy, ale jakby co roku to trwa, co roku to się dzieje i ludzie uczestniczą w czymś takim. I wiecie, dla mnie jest jasne i to można sprawdzić, że święta Bożego Narodzenia to nie są święta stricte chrześcijańskie, to są święta pogańskie, to są święta, które nie mają nic wspólnego z narodzeniem Jezusa.
Natomiast e, widzę coś takiego, że e, chrześcijanie narodzeni z Bożego Ducha e, w okresie tych świąt zaczynają nagrywać filmy na temat Bożego Narodzenia, żeby udowodnić katolikom, a także ludziom niewierzącym, bo także ludzie niewierzący świętują te święta, że to jest czyste pogaństwo, że to nie ma nic wspólnego z Biblią, z Jezusem, z Maryją, z Bożym Narodzeniem, tylko tam się oddaje cześć innym bogom, jakimś bóstwom, bogom pogańskim i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I zauważyłem, że za taką postawą stoi się takie wywyższanie w duchu, że ja się teraz narodziłem na nowo i ja mam prawo pokazywać tym bezbożnikom, że oni nie wiedzą, co oni świętują. I wiecie, pozornie to dobrze i pobożnie wygląda, ale widzę, jaki jest tego efekt. I fajnie by było, gdyby efekt tego był taki, że ktoś, kto słucha tego typu filmów oraz świadectw czy takich materiałów historyczno-edukacyjnych, siada w pewnym momencie i mówi sobie coś takiego: no rzeczywiście, dotarło do mnie, że świętuję święta pogańskie. Ja jako katolik, czy osoba niewierząca, czy ateista, jakkolwiek, nie czczę mojego Boga, tylko czczę, czczę jakichś innych bogów, słońca i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i teraz siadam, uświadamiam to sobie, odwracam się od tego, rodzę się na nowo i oddaję życie Jezusowi. Sprawa polega na tym, że to nigdy tak nie wygląda. Zobaczcie, kiedy byliśmy w świecie, to sami byliśmy w tym społeczno, spo, społeczno-historycznym kołowrotku świętowania różnych rzeczy, z których nie do końca zdawaliśmy sobie sprawę, co świętujemy i co to jest, ale po prostu byliśmy w tym, bo taka była tradycja i w pewnym momencie ktoś w tym naszym całym świecie, w którym byliśmy, W tej ziemskiej egzystencji, którą prowadziliśmy bez Boga, wchodzi do tego naszego świata i zwiastuje nam Ewangelię o śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa jako Boga i o tym, że On umarł na krzyżu Golgoty za nasze grzechy i zmartwychwstał, i na podstawie Ducha Świętego, który jest na świecie, zostajemy przekonywani o prawdzie tego biblijnego faktu, rodzimy się na nowo, dostajemy Ducha Świętego i zostajemy wyrywani ze świata. I, i wtedy dopiero, kiedy już stajemy się nowymi stworzeniami, to zaczynamy się zastanawiać, w czym uczestniczymy, co to za święta, skąd one pochodzą, jaka jest ich etymologia, i zaczynamy starannie selekcjonować, co się podoba Bogu, a co się nie podoba Bogu. I wtedy jako nowe stworzenia wzrastamy w wiedzy i w poznaniu. I tak to działa. Ewangelia zastaje nas w naszym świecie i w naszych zwyczajach ziemskich, w których jesteśmy, i to tam Bóg przysyła do nas ludzi z Ewangelią, którzy nie podważają tego, w czym żyjemy i w czym uczestniczymy, tylko przynoszą nam światło do ciemności i to światło Ducha Świętego zaczyna sprawiać, że ta ciemność zaczyna ginąć i pojawia się światło. Dlatego dziwię się, że chrześcijanie narodzeni z Bożego Ducha wybierają takie e, dziwne metody, które niosą tylko podział i potępienie i nastawiają do nich e, okoniem ludzi ze świata. Dlatego te święta Bożego Narodzenia można bardzo dobrze wykorzystać do tego, żeby głosić komuś Ewangelię. To nie jest naprawdę istotne, czy Jezus się urodził w grudniu, czy urodzi, urodził się w maju, czy urodził się w październiku. Tylko chodzi o to, że można te święta wykorzystać w taki sposób, że można ubrać choinkę na chwałę Jezusowi. Można podzielić się z ludźmi prezentami z powodu miłości do nich. Można zrobić kolację i zaprosić braci i siostry narodzonych z Bożego Ducha, poczytać Biblię, pomodlić się, pośpiewać pieśni uwielbienia. I można też pójść do ludzi ze świata, którzy świętują te święta i właśnie w tych okolicznościach, gdzie jest choinka, gdzie jest kolacja wigilijna, gdzie jest opłatek, można wejść tam, dać sobie nawzajem prezenty, podzielić się opłatkiem, a następnie przeczytać z nimi Biblię, opowiedzieć im Ewangelię i zwiastować im Chrystusa. I to właśnie poprzez takie zwiastowanie ludzie rodzą się na nowo i przychodzą do wiary. I to jest mądrość Boża, że chrześcijanin, który chodzi w tej mądrości, wie, że on nie będzie robił takich rzeczy, żeby podważać to, w czym żyją poganie, dlatego że to jedyne, co oni mają i oni nie znają nic innego. My im musimy przynieść alternatywę, a nie atakować ich święta, ich kulturę i tradycję, ponieważ nastawiamy ich przeciwko sobie, a nastawiając ich przeciwko sobie, nastawiamy ich przeciwko Ewangelii. Trzeba zobaczyć, że skąd ludzie ze świata mają potrzebę świętowania różnych rzeczy. Jak sobie popatrzycie na wszystkie narody, to najwięcej świąt ma Izrael. Dlatego, że Bóg włożył w człowieka potrzebę świętowania, bo kiedy człowiek coś świętuje, to człowiek e, odpoczywa i się cieszy, albo przynajmniej takie było założenie Boga, żeby celebrować coś, żeby spędzić czas razem we wspólnocie, żeby się radować wzajemnie sobą i Bogiem. I w taki sposób przynosi się Ewangelię ludziom, kiedy się wchodzi w ich buty, w ich kulturę i w ich tradycję i do tej ciemności wnosi się światło, dlatego że światło musi rozproszyć ciemność i nie może być inaczej. I to jest mądrość Boża i to jest moc Boża, która chodzi razem z dojrzałymi, mądrymi chrześcijanami w duchu, którzy w pokoju przynoszą Ewangelię i w ten sposób podobają się Bogu i ludziom, jak Ewangelia mówi. Czasami, wiecie, ja słyszałem takie wypowiedzi chrześcijan, którzy mówią, ja nie muszę się, ja nie muszę się ludziom podobać, mi wystarczy, żebym ja się tylko Bogu podobał. Tymczasem te cytaty, które podałem, pokazują to, że człowiek, który jest prawdziwie pobożny, znajduje uznanie nie tylko u Boga, ale u ludzi poprzez swój sposób bycia i sposób życia. Dlatego warto jest o tym pamiętać i przynieść ludziom Ewangelię do miejsca, w którym są, a nie podważać to, co oni świętują, bo oni nic innego nie mają. Ja pamiętam taką sytuację kiedyś u nas na osiedlu, że myśmy jako dzieciaki grali w piłkę za blokiem i tam ludzie dzwonili, że my depczemy trawnik, ktoś może w okno dostać tą piłką, mogło być jakieś szkody. No i policja przyjeżdżała i nas tam no, ostro strofowała. Tymczasem przyszedł jakiś jeden mądry rodzic do tej policji i mówi do nich: słuchajcie, ale te dzieciaki tak naprawdę grają za tym blokiem, bo one nie mają żadnej alternatywy. Stadion jest e, zamknięty, otwier- otwiera go miasto tylko dla e, e, drużyny piłkarskiej, która reprezentuje to miasto, a zwykłe dzieciaki nie mogą sobie tam pójść i pokopać piłki do bramek, dlatego szukają alternatyw, gdzie mogą to zrobić. Jedyne alternatywy to są jakieś blokowiska. Dlatego stwórzcie im możliwość i środowisko, a oni pójdą tam grać. I ktoś poszedł do rozum do, po rozum do głowy, była rada, wiecie, jakaś tam miasta i stworzyli dzieciakom alternatywy i rzeczywiście te dzieciaki przestały grać między blokami w tą piłkę i zaczęły chodzić na stadion i na różne innego rodzaju boiska, które powstały z czasem. I tak samo jest z Ewangelią. Jakikolwiek atak w najlepszej wierze świąt i całej te, tej kultury religijnej i pogańskiej ludzi nienarodzonych z Bożego Ducha niesie tylko kolejny podział i wprowadza barierę między narodzonymi z Bożego Ducha a nienarodzonymi z Bożego Ducha, która utrudnia głoszenie Ewangelii.